Siemanko, widzowie, dzisiaj jesteśmy na anarchii, bo yy, straciłem wszystkie ity na pyku i za bardzo już nie chcę mi się grać, bo ciągle odrabiam ity, ale teraz straciłem jeszcze legę ity, a nie tylko diaks. Ym, na anarchii zacznę grać i mam sposób na zarobek dobry, widzę. Żeby mnie netherite nie zabił, no. No i on mi goni. Ci to zle, że mnie zabijesz. Czekajcie, widzę. Macie, widzę, bo ja mam taki pomysł. E, to dobry zarobek. Ym, już wam to pokażę, tylko muszę dojść. Like i subskrypcja, przypominam. Jest, o, tam jest ten netherite. O, zabi- o, i jeszcze jajko, idealnie. Żeby nie zginąć. No i zginę, widzę. Hmm. Mówię, widzę, tu trzeba tak. Mam już osiemset dolarów, ale przy, przez ten tylko sposób zarobiłem tyle. A, a jeszcze jak wydaję na te jajka, żeby móc je otwierać, żeby móc wchodzić na strefę eventową, no to jeszcze szybciej zarabiam. A tu to ja muszę tylko tak zeskoczyć. No i zginąłem. Ja cię widzę. Ale bardziej mi się opyla grać na anarchii, bo są fajniejsze eventy dla mnie, bo to jest jak na, było na evencie świętego, na święta Bożego Narodzenia, to tak samo było. Zostaw mnie. Się, a cię, widzę, nie wiem. Wcześniej za odcinkiem to ja tak robiłem to. Subskrybujcie, żeby było więcej odcinków tego. Sorry, że już nie będzie spyka, ale kurczę, wkurzyłem się, wkurzyłem się, bo nie powiem wkurzyłem się, bo bije. Ha! Spadł.
Jeba. Kurczę, widzowie, zginąłem. Chodź. Nie wiem, widzowie, trzeba... Mówię, tu, nie, tu, tu po prostu nie, nie, nie da się zarobić. Da się zarobić, ale tu musicie tutaj być, yy, obczaić jakąś... Nie możecie, nie mogę zginąć. Tu. Tu. Shit. Prawie bym spadł. Shit. Chodź, mnie goni. Zostaw mnie. Ja cię! Co, co, ci, co temu graczowi dało to, że mnie zabił? Hmm. Kurczę, jak go nie było, to... A to są cecha? Cecha. A zobaczysz, czy są cecha. A to dopiero kiedy... Chodzę z, z tego polowania. Cecha. O! No to pójdę sobie na to. Może mniej, mniej graczy będzie mnie zabijało. Więcej widzę, że są na spa. O! No i tu można. Lub. Zostawiam. Czy to też mnie zabijesz? Może tam, okej. Hmm. A, ja cię. Zmienimy cecha na te. Po prostu yy, jajko, jajka trzeba wystawiać za... Ja wystawiam za czterdzieści dziewięć. One mi się w sekundy sprzedają i na tym masz więcej hajsu. Bo... No nie no i co? No co? I co ci to da, że mnie zabijesz?
Nie no, jak nie doskoczyłem? Nie wiem, widzę. Za chwilę mi padnie bania. Jeszcze gorzej. Ale to jest tylko ochrona trzy. Ja, bo ja nie farmię jakiegoś hajsu, tylko, tylko ja za kile robię. To tyle. No, zabijam te moby, żeby tu zdobyć te... Jezus. Ja padnę. To jest i ho. Dobra. Teraz tu. Dobra. Chodź. I to znika. No, bo na górze są dwa moby, a na dole zawsze jest jeden. U, no i dobra. I farmimy teraz, patrzcie. Nikt tu nie wchodził. Bo im nie opyla się po prostu. I ja tak już zarobiłem dużo hajsu, bo aż siedemset sześćdziesiąt osiem dolarków. Ym, dla mnie to jest bardzo dużo. No i patrzcie, tutaj ja sobie siedzę i farmię. I tu jeszcze z kolegami będę grał, to jeszcze lepiej. No. Ale to będzie, no ten odcinek będzie ostatni. Bo już więcej nie będę nagrywał na tą chwilę odcinków przez ten, ten tydzień. Następny tydzień nie będę w ogóle nagrywał odcinków, bo, bo po prostu będę miał przerwę chwilową przez jeden tydzień. Ale za tydzień wracamy z odcinkami. No. Okej. I tu, i tutaj trzeba przy... Ja tu... Y, ile chcecie farmić? Tyle farmicie sobie. Mm, ja farmię tam jakieś cztery, maksymalnie cztery, tak to po pięć, tylko chyba cztery będę farmił, bo cztery o wiele mi się opyla. Mówię, tylko tutaj najgorzej jak gracze będą wchodzić wam tu i tu, to lub, lub no logacie, logacie lub idziecie na spawna.
Jak są daleko jeszcze. Mówię, ale tutaj macie tak. Tu normalnie zarabiacie. Jak, jak do, najlepiej, jak da się. No i ma, mamy już pierwsze jajko, widzę. A pozbieramy cztery, żeby wam pokazać, jak to w-, wychodzi mi. I, no i tutaj tak farmicie. I bo nikt tu nie wejdzie wam, bo możecie go zepchnąć, jak macie knoka. Macie już drugie jajko mam. Widzowie, ale dopiero, a dopiero co zabiłem parę mobów. Mówię, tutaj to się tak opyla siedzieć. Macie siedem, ja już mam siedemset ileś, ale jak będziecie sprzedawać za czterdzieści dziewięć ciągle, no to będziecie ciągle ten hajs zarabiać więcej jeszcze go. Najlepiej jakby, no, nie może tak ciągle dropić, ale jak d-, dropi, to też jest git. Nie. Na samą górę by się opylało, że tam może jeden mob jest, ale no, ale chociaż tam nikt was nie dosięgnie. Musicie marnować hajs na bloki lub pójść pokopać, ale wolę zmarnować, bo już ostatnio dadłem i straciłem serce. Mam już trzy jajka, jeszcze jedno jajko. Nie gorzej, że tu nie ma E C nigdzie. Jakby było tu E C, no, mamy cztery. A pozbierajmy takie. Dobra, sześć, widzowie. Jak to, kogoś zauważymy, jak ktoś tu będzie szedł, to od razu na spawna. Ale że nikt jeszcze nie chodzi, no to mówię, to pozbierajmy sześć i to więcej zarobimy na tym. I wam nie polecam, żeby, y, w tym, y, u tego sklepikarza, gdzie idziesz na tą eventową, kupować jajka, bo one za stówkę są jedną. Dlatego ja wolę kupować za dyszkę na rynku lub tam trochę więcej, ale to jest, to są ceny, y, jak wy, ludzie wystawiają. A, a ja tu, a ja tu far-, farmię teraz te cztery, żeby móc później. Ale cztery już mamy. Czemu ja ich nie otwieram? To jest trochę bez sensu. No i widzicie, widzę, tu się buduje.
Nie, widzowie, nie. Straciliśmy dwa jajka. Jeszcze straciliśmy złote jabłko. Ja cię i banie straciliśmy. Wystaw jedno za czterdzieści dziewięć i tylko dwa zarobiliśmy. Hmm, nie wiem, widzę, trzeba to kupić serce. I, i chyba hełm trzeba dokupić. Ale czemu czekajcie, widzę. Czemu się nie sprzedadzą za czterdzieści dziewięć? O, dobra. Dobra. Pole chodzi najtańsze. Za trzysta osiemdziesiąt. Kupię jedną. I, no i się sprzedały. I teraz jakie banie? Dobra. Aż teraz wszystko. No i najniższe. I pokażcie mi, po ile chodzi najtańszy. Najtańszy. Czekajcie, bo boję się. Mamy jeszcze serce, czyli mamy już dziewięć serc, czyli już powoli odrobimy. Odrabiamy te serce, które straciłem. Aż dwa, dwa straciłem, a to już uzyskałem jedno. Tylko jeszcze kolejne odzyskać. No i zmiankę jakąś nałożyć na to jakieś. No i ci jeszcze tu gracze wchodzą, jeszcze gorzej. Nie no. No dobra, widzę. Nie wiem, czy byśmy nie musieli zmienić C H. Upewnijmy. Zostaw mnie. No i co, i co ci to da, że mnie zabijesz? No zabij. Ty mnie otruwa i... Hmm, nie wiem, dobra, C H. Zmieniamy C H. A na jedynce siedzieliśmy, to idziemy na jedynkę w Nie no. Jeszcze gorzej, zostaw mnie.
Nie chcę bić, nie chcę go bić, żebym coś tam, gdzie siedzę. Pofarmić te trzy jajka. Co ci to da, żebym zabił? Ja widzę, kiedy mam trzydzieści serc, to nie, nie dam ci pofarmić hajsu, ale kiedy mam osiem serc, to chodź, idziemy pofarmić. Ej, ja potrzebuję trzydzieści, ja potrzebuję dziesięć serc. No. Błagam, żeby nikt nie... No i co, i co ci to zależy, że mnie zabił? Ej, tak nic nie ma, nie mam. Stracę trzy... Co ja bym mógł stracić? No z... i tym. Ale dalej będę miał miecz. O, bez miecza to ja bym nie musiał, nawet nie chciał. To trzeba iść szybciej. Mam, tak. Tam może sobie farmić, ale nie dam mu pofarmić tam, gdzie ja będę siedział. Tam to tylko ja będę widział i mój, i moi koledzy.
Okej. Muszę być uszykowany. Paweł mógł się podbudować, bo tam są... Też... Sam nie da się wejść, tylko przez co się da wejść tam. Nie da się wejść inny. Jakby, a jakby nie dało się wejść, to bym tam siedział. siedział. No. Dwie owce. Tam czy tu? Mm, tu. Czemu tam nikt nie chodzi? To jest dziwne. Jak? O, no. No ty. Farm sobie tam. Nie idź na górę. Po co? Bijcie się tam. No bijcie się, bijcie się. Ja sobie farmię tutaj na górze. Oni się tam będą bić, a ja sobie tu będę farmił. Nie mam. O! Jest! Pierwsze jajko. Jeszcze tylko cztery. Trzy. Nie będę farmił już sześć, sześć, bo ostatnio to się źle skończyło, bo straciłem aż dwa jajka. I dwa zostało mi. I za bardzo mi się nie opyla. Tam to nie będę szedł, bo netherite tam chodzą. A wolę nie stracić. Muszę sobie ogarnąć jakiś miecz z knokiem. Knokowało ludzi, którzy by tu wchodzili.
No, dlatego nikt jeszcze nie weszedł do mnie. Może jak będę musiał się już zwijać, żeby sprzedać wszystkie jajka, które zebrałem. Mam dwa jeszcze, czyli będę musiał jeszcze dwa razy mogę wykorzystać pójścia za... Kolejny będę musiał znowu kupić cztery. O Jezus, o Jezus. Bo ja zawsze farmiłem po, jed po jednym jajku. I ty pójdzie do mnie, no. Typ umie tylko knokować, a ty co? Nie umiesz? Nie umiesz inaczej grać? Nie no, tu pójdziemy, no tu pójdziemy, nie. Nie no, tu pójdziemy, no tu pójdziemy. Co ci to da, że mnie zabijesz? Dobra. Zginąłem, ja cię... Zmieniam cechę, bo ten typ się wszędzie będzie, tam gdzie ja. Pozbierałem jedno jajko i ty i już się musiał wkleić. Ja już nie mam bloków, żeby tam siedzieć. Mi wszystkie ukradł. Nie, no jeszcze mnie będzie hitał. Nether. No, jedź. A wszyscy już. No nie no i... Nie, nie wytrzymam, widzowie. Straciłem tylko więcej hajsu niż zyskałem. I chyba już tak zostanie. Nie wiem, widzowie, ja za odcinkiem to ja siedziałem, nikt mnie nie bił. A tu? Od razu po chwili jak wchodzę, to ginę. Nie wiem, co się dzieje. Co ci to dasz?
Hmm. Co mu to da, że mnie zabił? To, ym, czuję się lepszy i po prostu dlatego mnie zabił? Nie wiem, pa. Wchodzę? Patrzcie, ten typ od razu zmienia miejsca. L? Jak typ mnie goni, no? No dawaj, no. <laughs> Jak się czuję? A, teraz... A, ja wiem, co on robi. On po prostu denerwuje graczy. I to ci doda, że... Uff, nie wiem. Chciałem wam pokazać, jak zarabiam na tym, na anarchii, ale raz tylko pokazałem, jak się, się wam zarabia. To na tyle, na razie.